Siema, tu Archer. Ostrze Fade czy ostrze Taper? Co jest lepsze? Co za różnica w ogóle? Dzisiaj sobie wyjaśnimy. No, zauważyłem, że wielu barberów, zarówno z doświadczeniem, jak i bez, nie zdaje sobie sprawy z tego, jaka jest różnica w ostrzach, które mają w swoich maszynkach. Zatem warto to wy sobie wyjaśnić, żebyście zrozumieli ci, co nie wiedzą. No bo warto być jednak świadomym tego, czego się używa i jak wykorzystać potencjał danego ostrza. Wiele osób się zastanawia, co jest lepsze, czy Fade, czy Taper. No i od razu Wam powiem, że sprawa nie jest tak jednoznaczna. To jest, wszystko zależy od potrzeb. Na początek może warto przypomnieć, jakie rodzaje ostrzy występują w naszych maszynkach. Jest to ostrze Fade, ostrze Taper, ostrze niedawno wprowadzone na rynek, nazywane Fusion, Faper. Jest to hybryda między jednym a drugim, jak sama nazwa wskazuje. Babyliss jeszcze ma takim ostrze o nazwie Wedge Blade. Akurat tutaj nie mam go dzisiaj, żeby Wam pokazać, nie mam żadnej maszynki Babylissa, ale miałem okazję pracować na ostrzu Wedge, którego no niestety bardzo nie polubiłem. Może dlatego też, że to były moje początki i na nim się uczyłem. Dopiero później, w momencie, gdy wpadła mi w ręce maszynka Wahl Magic Clip, zrozumiałem, że po prostu Babyliss FX, którego miałem, mówię o tej latarce przysłowiowej, no zupełnie mi nie podszedł, tak mi utrudniał pracę, że to była po prostu masakra. No ale <laughs> zbaczam z torów jak zwykle. Zacznijmy sobie od ostrza Fade. Ostrze Fade charakteryzuje się prostym profilem oraz no, dość cienką krawędzią na końcu, która umożliwia nam no, taką mocniejszą penetrację, bym powiedział, cieniowania, które próbujemy zrobić. Charakterystyka tego ostrza jest taka, że no, jest dość bezpośrednia. Czyli jest to i dobrze, i niedobrze, bo z jednej strony, tak jak mówiłem, ułatwia nam na przykład zatarcie linii zera, które robimy przy pomocy shavera i trymerka. I żeby wyjść z tej linii, po prostu ładnie wycieniować, to ostrze Fade najczęściej, najfajniej daje sobie radę. Aczkolwiek przez tą swoją bezpośredniość oraz ten prosty kształt, Ostrze fade sprawia, że bardzo łatwo jest o błąd. Przy cieniowaniu po prostu możemy nie zrobić odpowiedniego flika, żeby wycieniować naszego fade'a i po prostu bardzo prosto jest wciąć się po prostu w te włosy, zrobić niepotrzebną linię albo plamkę, w której po prostu musimy później coś robić, walczyć nad tym i tak dalej. Następnie ostrze taper to już jest zupełnie inna bajka. Ostrze, jak widzicie, profil ma nieco bardziej zaokrąglony. Pomaga to nam. Tak naprawdę to ostrze samo za nas robi tak zwanego flika, przez co cieniowanie jest dużo łatwiejsze. I to jest trochę paradoks, że ostrze fade nam troszkę utrudnia fejdowanie, poniekąd, tak? A ostrze taper nam ułatwia. Na przykład w okolicach karku albo na baczkach lub w momencie, gdy nasz fade musi być ciasny, krótki i robimy tylko małe, krótkie ruchy, wtedy to ostrze taper tak naprawdę robi za nas całą robotę poniekąd i ułatwia nam to cieniowanie. Osobiście bardzo lubię ostrze taper, bardziej na luzie mogę podejść do cieniowania. Czasami nawet można się pokusić o to, żeby zrobić całe cieniowanie po prostu na otwartym ostrzu i wjechać sobie w odpowiednią strefę. Ostrze fade preferuję w momencie, gdy używam techniki maszynki na grzebieniu, wtedy ta bezpośredniość, ten płaski kształt po prostu ułatwia nam odpowiednie ścięcie włosów, aby tego nie pominąć i po prostu nie zrobić jakiegoś też niepotrzebnego błędu. Tak to wygląda. Tak jak sobie przyłożycie, tutaj mam prostą krawędź, tu jest to profil ostrza jest nieco zaokrąglony. Kolejnym ostrzem, o którym wspomniałem, jest ta hybryda, czyli ostrze Paper, tu też Fusion, zwał jak zwał, zależy jaka firma. W tym przypadku mamy Gamma Faper. Teoretycznie jest to hybryda między Fade a Taper, aczkolwiek osobiście, gdybym miał zrobić ostrze, że tak powiem, hybrydowe, to zrobię to ostrze, które ma kształt tapera, czyli lekko wygięty, ale z bardzo cienką krawędzią tą na samym końcu, żeby po prostu ona potrafiła dość głębiej spenetrować i przyciąć włosy krótko. Normalnie ostrze Faper to jest po prostu ostrze fade, które ma jeszcze dodatkowo te frezy, szczelinki, które gdzieś tam pomagają, nie wiem, w odprowadzaniu włosów i w przeprowadzaniu tego ruchu, po prostu to tarcie jest trochę mniejsze, tak. Czemu tak?
Nie wiem, skąd ja mogę wiedzieć? Wszystkiego nie wiem. W każdym razie, co ciekawe, nowe ostrze w JRL-u, JRL Onyx. Też w teorii jest to ostrze Fade, aczkolwiek, jak widzicie, te szczelinki są i nie nazwali tego ostrzem Taper, tak? Nie wiem, cóż mam powiedzieć, lecimy dalej. Czwarte ostrze, którego, tak jak mówiłem, nie mam, niestety nie mogę Wam zaprezentować, ale zrobimy jakąś przybitkę. Jest to ostrze Wedge Blade, które też poniekąd jest jakby ni to Taper, ni to Fade. Bo ono jest załamane delikatnie przy krawędzi, podobnie jak Taper, aczkolwiek bardziej, mniej łagodnie, tak? Jest bardziej takie kanciate to ostrze i no dużo osób ma problemy z cieniowaniem tego typu ostrzem, aczkolwiek spotkałem się z ludźmi, którzy naprawdę zajebiste robią fejdy właśnie tą maszynką. Także who knows, każdy robi na czym lubi, przetestujcie jedno i drugie. Konkluzja jest taka, nie ma ostrza najlepszego, w takim sensie, że wystarczy fade albo taper i jest zajebiście. Nie. Uważam, że powinniście mieć co najmniej dwa typy ostrza na swojej stacji. Ostrze taper dzięki swojemu kształtowi jest łagodniejsze, mniej bezpośrednie, przez co więcej nam wybacza. To jest bardzo ważne dla osób początkujących, które mogą jeszcze nie mieć tego wyrobionego ruchu i potrzebują nieco no jakby takiej marginesu błędu, tak bym powiedział. Także jak najbardziej polecam, nawet i tym, którzy są zaawansowani i nie wiem, może pracujecie cały czas na ostrzu fade i chcielibyście sobie coś urozmaicić, to warto. Może Wam się marzy robienie fade'a z otwartego ostrza, po prostu cały fade. To też ostrze taper nam to ułatwi. Ostrze fade powinniście mieć na stacji ze względu na to, że różne są techniki i systemy fejdowania i te ostrza różnie sobie radzą z zatarciem linii zera, tak? I różne macie sposoby. Niektórzy robią linię zera na przykład maszynką w ten sposób, naciskają i sobie odbijają, czego osobiście nie polecam. Inni jeszcze to robią na przykład trymerem, co jest jeszcze trudniejsze później do zatarcia. Ja na przykład bardzo lubię robić linię zera właśnie ostrzem taper, którym sobie podchodzę, tylko delikatnie robię tą linię, później dopiero podjeżdżam trymerem, oczyszczam. No i shaverek oczywiście, tak.
No to tyle. Nie ma co tu się za bardzo rozwodzić. Przetestujcie sobie zarówno ostrze Taper, jak i Fade. Powinniście mieć oba na stacji, żeby ułatwić sobie życie i no, żeby te wasze narzędzia pomagały Wam jak najbardziej w pracy. Powinniście być przede wszystkim świadomi tego, co robicie i czym pracujecie. I tyle. Dzięki za dzisiaj i pozdrawiam. Elo.